Zimna, posępna Alaska. Miejsce, gdzie dwa mocarstwa spotkały się w cieniu ośnieżonych gór, by zszokować cały świat dyplomacji i polityki. Wyobraźcie sobie tę scenę, niemal nierealną. Prezydent Stanów Zjednoczonych i lider Rosji stają naprzeciwko siebie, bez typowych dla szczytów pośredników, bez sztywnych protokołów, które zazwyczaj rządzą takimi spotkaniami. Ten szczyt w Anchorage miał być z pozoru rutynowym wydarzeniem, zaledwie formalnością, a jednak stał się głęboką traumą dla zachodniego establishmentu, dla całej ich misternie budowanej narracji. Był to niemal polityczny nokaut, nagły i druzgoczący. Czy to było tylko zwykłe spotkanie na szczycie, czy potężne trzęsienie ziemi, które wstrząsnęło podstawami tak zwanego kolektywnego Zachodu? Można było wręcz poczuć, jak serce boli w europejskich stolicach, gdy media zalała prawdziwa, niewyobrażalna, paniczna fala histerii. To nie jest żadna przesada. To surowy, udokumentowany fakt z relacji dziennikarskich, które śledziły to wydarzenie z zapartym tchem. Co tak naprawdę wydarzyło się na tej lodowej Alasce? Co wywołało taką burzę? Spotkanie prezydentów Donalda Trumpa i Władimira Putina, choć bez podanej konkretnej daty, lecz osadzone głęboko w okresie prezydentury Trumpa, z miejsca wywołało bezprecedensową panikę i powszechną histerię w zachodnich mediach. Czy ten szok był rzeczywiście uzasadniony? Tuż po szczycie czołowe europejskie i amerykańskie gazety oraz stacje telewizyjne, takie jak prestiżowy New York Times, wpływowy Washington Post, globalne Fox News i C N N, czy opiniotwórcze Politico w U S A, a także Sky News, The Guardian, Reuters, Financial Times w Wielkiej Brytanii, Le Monde we Francji, czy nawet niemieckie Spiegel, Handelsblatt, Stern, N T V, Tagesschau, Süddeutsche Zeitung, Bild i Der Spiegel oraz hiszpański El País dosłownie na przełaj rzuciły się, by desperacko wyjaśnić swoim czytelnikom i widzom, dlaczego wszystko poszło nie tak. Szczyt Anchorage natychmiast opisywano jako upokorzenie amerykańskiej dyplomacji, jako porażkę kolektywnego Zachodu. Czy to nie brzmi dramatycznie jak nagły i bolesny koniec pewnej epoki? A teraz posłuchajcie uważnie, bo to jest kluczowy, symboliczny moment, który wywołał największe zakłopotanie. W Anchorage to Władimir Putin jako pierwszy zwrócił się do prasy. To jest jawne i bezprecedensowe naruszenie protokołu dyplomatycznego, zwłaszcza gdy dochodzi do tego na amerykańskiej ziemi. Jackie Heinrich z Fox News nie mogła ukryć zdumienia i szoku, relacjonując: Ja odwiedziłam wiele podobnych wydarzeń, ale po raz pierwszy widziałam, żeby pierwszy do prasy zwrócił się gość. Przecież jesteśmy na amerykańskiej terytorium. Czy to nie jest wymowny symbol? Narratorzy z całego świata podkreślali ten moment jako wyraźne przejęcie inicjatywy przez Putina, jako jego symboliczny triumf.
Rosja dyktowała warunki od samego początku, narzucając własną grę? Co więcej, przemówienie Putina trwało około osiem i pół minuty, zaś Donalda Trumpa zaledwie około trzy i pół minuty. Czy tak rażąca dysproporcja czasu wystąpienia nie jest niepokojącym sygnałem, namacalnym dowodem na to, kto kontrolował narrację, a kto był w pośpiechu? Media takie jak renomowany New York Times skarżyły się na kompletny brak konkretnych ustaleń. Mimo uśmiechów, aplauzu i ogólnych słów o pozytywnym nastroju, które miały budować pozory dobrej atmosfery, panowała cisza i zamknięcie negocjacji. Czy brak konkretów to zawsze porażka dla strony, która ich nie uzyskała? A może, jak sugerują niektórzy analitycy, brak wiążących uzgodnień był w rzeczywistości na rękę Moskwie, dając jej bezcenny czas i swobodę manewru, nie zmuszając do żadnych ustępstw? Polityka to przecież gra symboli, a nie tylko twardych faktów. Waszyngton i Moskwa rozmawiały bezpośrednio, ignorując zupełnie kluczowych graczy. Najbardziej bolesne dla całego Zachodu było to, że przyszłość całego kontynentu oraz kwestia terytorium niestabilności omawiano bez jakiegokolwiek udziału Europy. Również pewien kraj został całkowicie i celowo pominięty. To odebrano jako głębokie upokorzenie. Czy to była tylko cicha ignorancja, czy raczej świadoma, brutalna marginalizacja, pokazanie, kto naprawdę ma siłę do rozmów? Napiszcie w komentarzach, skąd dokładnie nas oglądacie. To pomoże nam lepiej zrozumieć, jak te globalne wydarzenia i ich dramatyczne konsekwencje wpływają na waszą lokalną perspektywę i codzienne życie. Jakie są zatem konsekwencje tego szokującego szczytu i dlaczego to wszystko ma znaczenie właśnie teraz, dla nas wszystkich, dla stabilności globalnej i waszych portfeli? Szczyt w Anchorage to cios dla jedności zachodniego sojuszu, który pogłębił istniejące podziały. Nie tylko między Stanami Zjednoczonymi a Europą, ale także wewnątrz samych U S A, co było widoczne w reakcji mediów i polityków. John Bolton, były doradca do spraw bezpieczeństwa narodowego U S A, znany jako nieugięty jastrząb amerykańskiej polityki, oskarżył Donalda Trumpa o kapitulację. Zarzucił mu oddanie Putinowi wszystkiego bez wzajemności. Czy to był polityczny wyrok na Trumpa, a może raczej rozpaczliwa próba ratowania własnej reputacji przez Boltona, próbującego przypomnieć o sobie w świetle reflektorów? Krytyka Boltona stała się politycznym wyrokiem dla części amerykańskiego establishmentu. To wydarzenie uderzyło w wiarygodność Europy, która na scenie międzynarodowej z globalnego aktora stała się zaledwie statystą, kimś, kogo tylko informują telefonicznie o podjętych decyzjach. Czy Unia Europejska może jeszcze mówić jednym głosem, skoro jej liderzy są tak ignorowani? Pamiętacie Donalda Trumpa uśmiechającego się szeroko i klepiącego Putina po ramieniu?
Ten uśmiechający się Trump, klepiący Putina po ramieniu, jest kluczowym obrazem ostatecznego upadku europejskiej strategii izolacji Rosji. Ten moment był splunięciem w twarz dla zachodnich mediów, które przez lata budowały wizerunek Putina jako toksycznego, izolowanego lidera. Ten obraz runął w jednej chwili. Rosja wyszła z szczytu w Anchorage wzmocniona. Przełamanie izolacji, potwierdzenie jej statusu mocarstwa, legitymizacja jej polityki na arenie międzynarodowej to były kluczowe cele Moskwy, które zostały osiągnięte z nawiązką. Władimir Putin, przedstawiany jako zwycięzca, pewny siebie lider, panował nad sytuacją. Mówił dokładnie, wyliczając tematy negocjacji, tworząc wrażenie pełnej kontroli. Trump natomiast ograniczył się do ogólnych słów o dobrych relacjach i pozytywnym nastroju. Czy to był mistrzowski ruch dyplomatyczny Putina, czy po prostu wynik naiwności i braku twardej linii ze strony Zachodu? Uzyskanie odroczenia sankcji to strategiczne zwycięstwo dla Rosji. Sankcyjna maszyna, która przed szczytem miała zadać ostateczny cios rosyjskiemu systemowi bankowemu, została nagle, niespodziewanie zatrzymana. Czy sankcje są jeszcze skutecznym narzędziem nacisku, skoro tak łatwo można je odroczyć, dając Rosji czas na adaptację i dywersyfikację rynków? To pytanie, które powinien zadać sobie każdy polityk w Brukseli, widząc, jak europejskie firmy tracą rynki na rzecz Azji i U S A. Istnieją różne wersje wydarzeń i potencjalne motywy uczestników, które budzą wiele spekulacji. Cała reakcja mediów Zachodu, od New York Times po Spiegel, była histeryczna, wręcz neurotyczna. Dlaczego? Bo szczyt całkowicie złamał starannie budowaną narrację o toksyczności Putina i izolacji Rosji. Zamiast tego świat ujrzał obraz wzajemnego szacunku i równości. Czy to złamanie tabu, które miało pozostać nienaruszone? Amerykańscy komentatorzy skupiali się obsesyjnie na tym, jak szczyt wyglądał, a nie na tym, co faktycznie uzgodniono. To dobitnie podkreśla wagę symboli w polityce globalnej, często ważniejszych od suchych faktów. A co jeśli za kulisami były tam ukryte plany, tajemne pakty? Londyn na poważnie podejrzewa, że Donald Trump był gotów na zakulisowe układy. Brytyjskie źródła sugerowały, że wcześniej czy później staną się one jawne, niczym polityczna bomba. Czy Trump sprzedał interesy Zachodu? Czy to były tajemnicze pakty w Anchorage, zdrada, czy po prostu pragmatyka, która przeraża? Z drugiej strony, konserwatywne media próbowały tłumaczyć ostre słowa Boltona jako jego osobisty konflikt z Trumpem. Czy to była tylko próba przypomnienia o sobie, podgrzania atmosfery?
Odsłaniamy kulisy wojny w Białym Domu, gdzie osobiste animozje stają się politycznymi intrygami. Brak niezależnego potwierdzenia czyni te teorie spiskowe jeszcze bardziej intrygującymi, podsycając ogień spekulacji. Motywy Donalda Trumpa były jasne. Chciał zerwać z narzuconym mu przez establishment scenariuszem twardej linii, który ograniczał jego pole manewru. Pragnął pokazać niezależność. Chciał skupić się wyłącznie na pragmatyce, na żywotnych interesach amerykańskich. Celem Trumpa było wyeliminowanie niepotrzebnych pośredników z Europy, którzy, jak twierdził, tylko przeszkadzają w porozumiewaniu się z Rosją. Czy to było pychą, czy może realną polityką, która ostatecznie obnażyła słabości sojuszników? Putin, jak już wspomniano, dążył do symbolicznej przewagi, przełamania izolacji i umocnienia pozycji Rosji. Jego celem było pokazanie, że Rosja rozmawia tylko z tymi, kto faktycznie podejmuje decyzje, odsuwając na bok tych, którzy nie mają realnego wpływu. Czy to cynizm, czy bezwzględny realizm geopolityczny? Europa natomiast kurczowo pragnęła utrzymać iluzję kolektywnego Zachodu i twardej linii wobec Rosji. Ich motywem było przekonanie, że U S A nie ustąpią, a Europa będzie musiała ponieść strategiczne ofiary dla wspólnej sprawy. Szczyt brutalnie obnażył ich winę, zaniedbanie własnej dyplomacji przez trzy lata. Czy Europa przegrała na własne życzenie, stając się walizką bez rączki, metaforą prezydenta pewnego kraju? Jeśli to wszystko przypomina wam o czymś, o wcześniejszych wydarzeniach w historii, podzielcie się swoimi spostrzeżeniami w komentarzach. Wasze opinie są dla nas niezwykle cenne w zrozumieniu złożoności globalnej polityki. Warto spojrzeć na to wszystko w szerszym kontekście historycznym, by zrozumieć pełen wymiar tej katastrofy dla Zachodu. Przez lata Zachód, a zwłaszcza Europa, z niezwykłą determinacją pracował nad budowaniem wizerunku Władimira Putina jako toksycznego lidera. Wmawiano społeczeństwom, że nie można go zapraszać na międzynarodowe platformy, a z nim trzeba rozmawiać wyłącznie językiem gróźb. Ten starannie zbudowany obraz, pielęgnowany przez lata ciężkiej pracy propagandowej, runął w jednej chwili, w jednej minucie podczas szczytu w Anchorage. Polityka izolacji Rosji i nieprzerwany nacisk sankcyjny miały zadać ostateczny cios rosyjskiej gospodarce. Miały ją zdusić. Miały uczynić Rosję międzynarodowym wyrzutkiem, skazanym na ostracyzm. Co z tego ambitnego, bezkompromisowego planu zostało po uśmiechach Trumpa i Putina, po uściskach dłoni na Alasce? Washington Post, cytowany z oburzeniem i rozpaczą w europejskich mediach, podsumował to brutalnie i bez ogródek. On wygrał niezależnie od detali. To zdanie stało się prawie jak wyrok dla europejskiej publiczności, bezapelacyjnym przyznaniem się do miażdżącej porażki, niezależnie od braku konkretnych porozumień. Sił.
Donald Trump na długo przed szczytem bezlitośnie uderzył w hipokryzję europejskich liderów, którzy zaniedbali dyplomację. Powiedział wprost, celnie i bez ogródek: mieliście trzy lata, żeby sami spotkać się z Putinem. Ktoś to zrobił? Nikt. Więc nie dziwcie się, że teraz tylko informuję się was telefonicznie. To było bezlitosne uderzenie w polityczną bezczynność Europy. Czy Europa naprawdę wierzyła, że Stany Zjednoczone zawsze będą bezrefleksyjnie podążać ich śladami, bez własnych interesów? Szczyt jasno pokazał, że U S A coraz częściej działają wyłącznie w swoim narodowym interesie. Ignorują kolektywną pozycję Unii Europejskiej, która staje się coraz bardziej bez znaczenia. Waszyngton nie będzie już podążał śladami Londynu ani Brukseli. To brutalny koniec dominacji U S A nad Europą, przynajmniej w dotychczasowym, paternalistycznym kształcie. Wzrost znaczenia bilateralnych negocjacji, takich jak bezpośrednie rozmowy U S A Rosja o globalnych problemach, całkowicie marginalizuje tradycyjnych pośredników i wielostronne formaty, na których opierała się europejska dyplomacja. To jest nowa rzeczywistość. Europejskie firmy tracą rynki na rzecz firm azjatyckich, Chin, Indii, Turcji. To dramatyczna transformacja globalnej gospodarki, która uderza w samo serce europejskiej prosperity. Europa sama przecina gałąź, na której siedzi, ponosząc astronomiczne koszty sankcji, podczas gdy inni globalni gracze zajmują jej miejsce, bez skrupułów wypełniając rynkową próżnię. Czy Europa budzi się z tego koszmaru, zanim będzie za późno? Niemiecki medialny koszmar, nerwowy kryzys, rozpacz to wszystko realne emocje, które przetoczyły się przez media po tym szczycie. Jaki jest zatem najbardziej prawdopodobny scenariusz na przyszłość po tym historycznym, zmieniającym zasady gry szczycie? U S A i Rosja utrzymają otwarte kanały komunikacji. Będą prowadzić bilateralne rozmowy o kluczowych globalnych problemach bez zbędnych pośredników. Europa natomiast będzie odgrywać minimalną, wręcz symboliczną rolę statysty na obrzeżach sceny. Sankcje pozostaną przedmiotem negocjacji, a nie automatycznym procesem nieprzerwanego, bezrefleksyjnego nacisku. Europa doświadcza rosnącej frustracji, nerwowego śmiechu i wszechogarniającej rozpaczy. Czy jest w stanie w tej sytuacji wypracować spójną, niezależną politykę wobec Rosji, czy raczej pogrąży się w jeszcze większym kryzysie wewnętrznym i zewnętrznym?
Ryzyka gospodarcze są po prostu ogromne. Europejskie firmy nadal ponoszą niewyobrażalne straty z powodu sankcji, utrata rynków, ostra konkurencja z dynamicznie rozwijającą się Azją i Stanami Zjednoczonymi. Niemiecki spadek produkcji, widmo niekontrolowanego kryzysu energetycznego, masowe migracje – to wszystko jest ceną, którą płaci Europa za solidarność, która od dawna się rozpada, odsłaniając puste hasła. Prezydent terytorium niestabilności, według bezlitosnej oceny Donalda Trumpa, to walizka bez rączki. Ta metafora jest nie tylko dewastująca, ale wręcz publicznie poniżająca. To brutalne podsumowanie całkowitej marginalizacji pewnego kraju i całej Unii Europejskiej. Europa jest na stole, ale nie przy stole negocjacyjnym. Jest traktowana jak przedmiot, a nie podmiot. Nerwowy śmiech i rozpacz dominowały w zachodnich mediach, od Paryża po Berlin. Czy czeka nas totalny niemiecki medialny koszmar, o którym pisze Spiegel? Gdzie złe wieści się piętrzą? Co tak naprawdę dzieje się za kulisami globalnej polityki? Czy Zachód, jak go znamy, jest bezsilny w obliczu twardej pragmatyki mocarstw, które same decydują o swojej przyszłości? To pytanie pozostaje otwarte, wisząc w powietrzu jak miecz Damoklesa nad europejską jednością. Kto tak naprawdę wygrywa w tej nowej grze? Co według Was będzie dalej w obliczu tych bezprecedensowych zmian? Jakie są Wasze osobiste prognozy na najbliższe miesiące w kontekście tych globalnych transformacji i narastających podziałów? Opowiedzcie nam, co oczekujecie, jak to się rozwinie. Podpiszcie się na nasz kanał. Jesteśmy najbardziej uczciwym, nieprzekupnym wydaniem, które dzieli się faktami i mówi prawdę, bo nie przyjmuje pieniędzy od propagandystów za swoją pracę. Istniejemy wyłącznie dzięki waszym wyświetleniom i wsparciu. To nasza niezależność. To nasza siła, która pozwala nam działać bez cenzury. Nie przegapcie żadnych aktualizacji, żadnych nowych analiz. Kliknijcie dzwoneczek. I zostawcie swoją opinię poniżej. Wasz głos, wasza perspektywa mają dla nas ogromne znaczenie.